Cześć kochani, witamy Was na odcinku specjalnym.
Zobaczcie, co tutaj przyszło.
Wymianka zdrapkowa z kanałem Mati Drapie.
Mati drapie.
Mateusz y, z nami zrobił wymiankę, zgodził się na wymiankę. Super, my się bardzo cieszymy, bo uwielbiamy jego kanał i jego drapanka.
Cieszymy.
Nawet oglądam te pierwsze jego odcinki, no super bomba.
<laughs>
Musicie je obejrzeć.
Odcinki z kotkiem. Ojoj, co my tu mamy?
Oj, co my umawialiśmy się na wymiankę za pięćdziesiąt złotych.
Chyba za pięćdziesiąt.
Tak, za pięćdziesiąt.
<laughs> Zaraz przeliczymy, zobaczymy.
Za pięćdziesiąt. Zobaczcie, jaki piękny magnesik dostaliśmy.
O, serduszko, Mati.
Uwielbiamy.
Dla ciebie też serduszko od nas.
Mamy karteczkę z Rudy Śląsk. No, przepiękna karteczka.
No czekaj, tu coś było napisane chyba, kochanie.
Witajcie, kochani.
Witajcie.
Dziękuję za propozycję e, wymianki z wami.
Wymianki z wami.
Mam nadzieję, że moje zdrapki dadzą wam same główne wygrane. Tak, Mati?
<laughs> My też tobie życzymy super, super głównych.
My, my, my też tobie życzymy samych głównych wygranych.
I co my tu mamy?
I co my tu mamy?
Jakie piękne, kolorowe zdrapki.
Mamy dużo kasy z numerkiem siedem, zobacz.
Pokaż, ja tą kopertkę zabiorę. O, bądzik.
Ekstra pensja z numerkiem jedenastym, zobacz, mój miesiąc.
Super. Twój miesiąc.
Kopalnia z siódemeczką.
O, super.
pięćset w banku, dwadzieścia jeden twoje oczko.
Oczko.
I mega linia z numerkiem piętnastym, super.
I słuchajcie, piętnastym, super. Wiesz co, to ja zacznę może ją przygotowywać, a ty będziesz drapała.
W połowie, a ja będę już drapała tak.
Super, to my się podzielimy teraz.
E, więc zaczniemy od dużo kasy. Mati, e, trzy, trzymamy kciuki za nasze zdrapki, co poszły do ciebie.
Ogromne serducho dla ciebie. Tak jest.
Mamy nadzieję, że wygrasz same główne wygrane.
Tak jest. Życzymy głównych wygranych.
E, I wtedy można się, że tak powiem, relaksować dalej i, i szukać kolejnych.
<laughs> Tak jest.
Zobacz, jakie cyfry. trzydzieści, dwadzieścia, takie wiesz.
O, pełne, pełne. Tak jak te pełne główne wygrane. <laughs>
trzy i trzydzieści jeden. Tu szukamy jeszcze pliku, kochani.
Super.
Więc drapiemy. Zapraszamy na kanał do Matiego. Mati drapie.
Zostawcie łapki, subiki.
Ma bardzo, bardzo dużo fajnych. Tak, wymyśla te konkursy fajnie. Super, rewelacja.
Mi to się to koło podoba, jak on kręci tym kołem. Jezu, jakie to jest super.
Tak, ale to musicie iść i zobaczyć.
Jakie to jest super, zobaczcie.
I dawajcie mu subiki, łapki. dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, cztery.
Elegancko.
Tu mamy dziewiętnaście, czternaście, trzydzieści sześć, szesnaście i dwadzieścia dziewięć. Pierwsza pusta, ale Mati, nie przejmuj się pustakami, to jest super zabawa dla nas, wielka przyjemność wymianki i że się zgodziłeś, super, cieszymy się bardzo.
Możliwość wymianki. Jasne.
E, kolejna zdrapka pięćset w banku. Uparciucha to tak na koniec, bo się tak trochę Zobaczymy, no. Dobra, pięćset w banku, tu szukamy jeszcze sztabek złota i banku. Więc patrzymy jakie.
Okej.
Ty tam się skup na symbolach, żebyś mi nie ominął żadnych, jak tam przygotowujesz.
Tak. Mam nadzieję, mam nadzieję, że nic nie pominę.
I tu mamy liczby piękne, podobają mi się. dwanaście, trzydzieści osiem, osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć. I mamy trzydzieści cztery, siedemnaście, cztery, trzydzieści, dwadzieścia sześć, a mamy trzydzieści sześć. No prawie, prawie, kochani. Jedenasteczka, dwa, szesnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem. Dobra, patrzymy trzeci rządek. trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, <clears throat> dziewięć, dwadzieścia dwa. Ale to nic, mamy jeszcze jeden rządek. czternaście, pięć, dwadzieścia pięć, osiem i, i, i trzydzieści dziewięć bok.
Boczki?
<clears throat> Tak.
To nic. To nic.
Nic się nie stało, nic się nie stało. Ekstra pensja teraz, oczywiście, Mati.
Kochani, to jest zabawa. To jest zabawa, kochani.
Zabawa jest y, przede wszystkim, tak, priorytet.
Przednia.
Mm, więc tutaj co my mamy? dwadzieścia jeden mamy, mamy siedemnaście, mamy osiemnaście i mamy siedem. Hmm. A więc tu piętnaście, dwanaście, mamy napis pierwszy, szesnaście, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, trzydzieści, trzynaście, osiem, ale bliziutko.
Oj, boczki, boczki i dziewiątka.
I dziewiątka, pustaczek.
Ale boczki, no kochani. Jak to, jak to tak czasem bywa?
Pustaczek. Jak to, jak, no to musi być na plusie, kochani.
Lotto musi być na plusie, kochani.
Szukamy rubinka skrzyni.
<laughs>
Kochanie, no nie wiem.
Szukamy, szukamy. Super.
Zobaczymy.
Zobaczymy, u Mateuszka zawsze fajne, fajne te rubinki tu wpadają.
Tak.
Kochani.
Nas ta zdrapka to tak nie za bardzo lubi.
Ten nasz uparciuch to był ostatnio.
Ona się przed nami otworzyła, ale tak wiecie, na, na chwilę.
Tak. Na chwilę. <laughs> I wróciła do normy.
<laughs> Mamy rubinka.
No Mati, te twoje kopalnie są naprawdę super.
No, elegancko, zobaczcie.
Super, super.
Mamy rubinka, nie wierzę.
Elegancko.
Ekstra.
Mati.
Mati, ale ty masz rękę dobrą do tej kopalni.
Do tej kopalni, no, no, no.
No, no, no.
Fajnie.
Super świnka, monety, dzwonek, kluczyk.
Monetki.
Dobra, pierścionek, ale mamy, zobaczcie, rubinka. Ale w rubinku jest <clears throat> dyszka, zwrocik, elegancko.
Dyszka, zwrocik, Mati.
Mamy, mamy rubinka.
Super. <laughs> Cieszymy się.
Ja się nie spodziewałam, słuchajcie.
Cieszymy się z tego rubinka.
Mówię, ojej, ale Mati, masz dobrą rękę.
No dobra. I przygotowana, i przygotowana, kochani, mega linia.
O, widzisz, elegancko.
Mega linia przygotowana.
No dobrze, no to lecimy.
I lecimy. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. A jak coś, to się dodrapie.
No i dobra. Klapki, motyl. Tylko zabierz mi rękę, bo mnie przeszkadzasz.
<laughs> Już, już, już. Klapeczki, klapeczki i motylek. Hmm. Kochani, chyba tu nie było klapeczek ani motylka.
I nie mam. Dobra, kolejne dwa.
Czyli wszystko przed nami. Diamenciki były, żółwiki też.
No widzisz.
Jest żółwik.
Jest tu.
Tu żółwik w zielonym. O, i diamencik też będzie. Fajnie. Fajnie.
Mhm. Tu mamy diamencik. Jakbym coś pominęła, to wiesz, to krzycz.
Żółwik. To krzycz. Krzycz, krzycz. I w zielonym masz żółwika. No i fajnie.
I to wszystko, dobra.
Ja tak się też rozglądam, wiecie, że nieraz coś gdzieś tam umknie.
Teraz mamy kości i podkowa.
Super. Super, super.
Mhm.
Kości, kości, są kości w różowym. I podkowa w różowym będzie.
Mhm. No fajnie.
Elegancko. Kości, kości i podkowa.
Kości i podkowa.
No ale były, były. Nie było pustego przelotu.
No dobrze.
Nie było, nie było.
Kolejne dwa.
O, piłeczka.
Piłka, ananas.
Były te symbole, były, kochani. Piłeczka na zielonym razem z ananasem i w jednej linii.
Piłeczka. O, ananas jest. Piłeczka.
No, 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 tu mamy piłeczkę.
Tu piłeczka.
I w różowym na górze piłka.
No sporo, dobrze.
<laughs> Super. W niebieskim dużo.
I tu.
Zobaczcie, jak dużo symboli wpada teraz.
No, teraz fajnie.
To się drapie, to się drapie. Czekajcie, piłeczkę.
Mhm, tu mamy piłeczkę, dobrze.
I, i, i chyba wszystko.
I wszystko. Dobra, kolejne dwa.
No taka przygotowana mega linia to szybko idzie, co?
Dzwonek i foto.
Dobra, foto było. Dzwonki.
Mm.
Dzwonki są i dzwonki. O, i to nawet w jednej linii z foto masz dzwonek. Ale ładnie.
No widzisz, elegancko i tu...
Ale ładnie. I w żółtym.
A nie, to kłódka, no co ty mnie tutaj?
A nie, to nie kłódka. Tu, tu, tu. No, no ja ci nic nie mówiłem przecież. <laughs> Mam świadków. <laughs> Dzwoneczki. Ja ci nie kazałem <laughs> kłódki.
Daj spokój.
<laughs> Jak to u nas? <laughs> Zawsze są jakieś czary mary.
Oby, oby była kłódka. O, jest kłódka!
Widzisz, kłódka się uratowała, misiu.
Fajnie! Kłódka i klucz.
I kluczyk.
Kluczyk.
Są kluczyki. Fajnie, Mati, Mati chyba wybrał fajną zdrapunię, bo się fajnie drapie, dużo symboli.
Kluczyk. Kłódka tu.
Pięknie. Kluczyk.
Jest.
Kłódeczka niżej, ta, którą zaczęłaś drapać.
O, ta, którą zaczęłam, tak.
Tak.
O, tu.
I na żółtym. Mm, dwa razy.
O, ale fajnie.
I w zielonym jedna. No ładnie się otworzyła.
No pięknie.
To co, po jednym?
No po jednym.
Dobra, to na koniec po jednym.
Winogronko.
Były winogronka.
Były. Tu mamy winogronko.
Nawet chyba sporo. Tak jak patrzę, to chyba ze cztery. Chyba ze cztery.
Mamy winogronko i tu.
No i zobaczymy, czy ostatni symbol pokaże nam jakąś linię, kochani.
Lody. No lody były.
Lody, były lody. Były, były.
Były lody.
I szukamy, czy będzie tu linia, kochani. Lody, lody.
Mhm, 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 mhm.
Tu okularki, nie okularki. No i koniec. No niestety chyba linii nie będzie, ale bonus.
Nie ma, ale bonus.
W bonusie portfel. Co tu miał portfel?
Portfel osiemdziesiąt, ładnie miał.
Wow, piękny portfel. No i zobaczmy, kochani, te piękne mel, mel, mel.
M E L, różne. Ale słuchajcie, najważniejsze to, co jest dla nas, to, to.
Kochani, zobaczcie. My się cieszymy. Ta wymianka, ta wymianka i jeden uparciuszek się po fajnie, fajnie się popisał.
I uparciuch się pokazał, no pięknie, Mati, bardzo, bardzo Ci dziękujemy.
Kochani, to jest zabawa.
Oczywiście zapraszamy do niego na kanał.
Zobaczcie jego, jak poszła jemu wymianka z naszymi.
Ja się też stresuję bardzo, mam nadzieję, że
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy, czy Mateuszkowi fajniej pójdzie, z lepszym wynikiem.
musi, ja, ja musi, musi, w sensie y, zasługuje na główne wygrane.
My mu życzymy lepszego wyniku. Tak.
O, może tak, Mati.
Tak, tak jest.
Mati, zasługujesz na główne wygrane, same, tak.
Dziękujemy Ci za tą wymiankę. Było super. My się cieszymy.
Uwielbiamy, uwielbiamy Cię i Twojego kotka.
Tak jest.
Super.
Kotek też, kotek też powinien być zadowolony z wymianki.
Pozdrawiamy. Tak. Pozdrawiamy cieplutko.
<laughs>
Buziaki, łapki, serduszka dla Mateuszka. O, jak mi się zrymowało ładnie.
Tak jest. I do następnego.
I do następnego. Pa!
Buziaczki, pa pa!